Witam was ponownie w Zagrajmy z Tetsem w Mega Man X. W Mega Man X. Nie, nie w żadnym Mega... Nie w żadne Mega... Nie. Tak, Mega N, tylko Mega Man. Tak mi się dziwnie powiedziało. Dobra. W poprzednim odcinku mówiliśmy, co było w poc- Mówiliśmy, co było w poprzednim odcinku. A w poprzednim odcinku było... Było dużo. W sumie to mało, bo to siedem minut. Ale to nic. Eee, no, E-Spark. Electric Spark. A, nie da się jak ten. W sumie to mogliśmy go... O ja, farciarz. Mogliśmy go rozwalić Hadoukenem, ale to już... U. Coś mi się zdaje, że to będzie łatwa walka. Och. Ty gnoju. Ciach. Ciach. I po tobie. Je. Pokonany. Jej. Nie, tutaj weźmiemy... O! Weźmiemy tutaj... Yy, jak to ma? Storm... Nie wiem, nie pamiętam. Tutaj weźmiemy Snow... Storm... Och, znowu będą. Tutaj, tutaj weźmiemy Snow... Storm... Tornado. No tak, Storm Tornado. Co ja robię? Tak, trzeba to zrobić. Jej, całe H P. Teraz rozwalimy go Hadoukenem. Jeśli mi się uda. O, Chameleon! Już się dawno temu pokonałem. Oj, nie to. Źle. Już się pokonałem dawno temu. Chcę jeszcze raz dostać w język. Nie! Nie udało się. Ojeny, głupi <clears throat> ten gość. U. O! Nie no, ale w tym odcinku muszę kogoś walnąć Hadoukenem. Nie no, po co mamy mieć... Co, co ja mówiłem? Tak, to tam mieliśmy na szybko.
Dobra, już drugi boss dzisiaj. A co robią te kolce na górze? Coś one mi robią? O! Ale zabrało dużo. Dobra, nie wiedziałem, że to coś robi. Ale dobra, teraz już wiem. Nie. Tutaj oczywiście boomerang. H P? Ach, gdyby nie to... Czekajcie, chcę sprawdzić. Czy to spadnie, czy się... E, jeszcze raz, dobra. Ale już wiem, że będzie, że spadnie na sto procent. Dobra. I co, co, co my sobie potrzebujemy? W sumie to potrzebujemy boomerang, ale to niepotrzebnie to robiłem. Bo ostatni boss jest na to yy, uczulony. Tak, jest na to uczulony. O, pamiętacie, jak obiecałem wam, że kiedyś go rozwalę, to znaczy nie kiedyś, tylko w tym odcinku go rozwalę normalnie, to teraz to zobaczycie. Dobra, o tym. Teraz cicho, koncentracja. Dwa razy? Uff. No koniec! Jest! Pokonany. Trochę było cicho. W tym tutaj. Na tym bossie. Ale... O, teraz ten. Jak... Jak on ma... Launch Octopus. Pójdziemy sobie tam na górę. Oj. O, nie trafiłem. Dobra, yy, Rolling Shield. Dobra. On jeszcze. Ciekawe, jakie jeszcze bossy spotkamy. Czy to już koniec? Nie wiem. Nasi przyjaciele tutaj z poprzednich odcinków się zjawili i próbują mnie znowu pokonać. Jak za dawnych czasów.
To jest Mega Man, nie żaden Rolling Shield Man. Mogę od początku rozwalać tylko tym X-Boosterem. By było fajniej. A masz. Nie trafiłem, ja. Tym różowym nie trafiłem. Ale lipa. Ale lipa. On, on nie jest taki trudny. Kiedyś myślałem, że on trudny jest. No, trafił. Nie, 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 nie. Nie chcę, żebyś... To w ogóle Dracula, a nie jakiś ten... Co ja gadam? Dracula. Znaczy chodzi o to, że on wyssa mi energię. O, już. No. Pamiętacie jak w Aladynie? Transylvania. I koniec z nim. Dobra, jak, jak będzie jeszcze jeden boss, to powiem Transylvania. Jaki będzie teraz boss? Ciach. Uuu. Jak? Aha. No. Koniec. Teraz Flame Mammoth. Flame Mammoth. Hmm, albo nie. Uuu. Nie ma to jak X-Booster na Flame Mammotha. Przecież ja go z X-Boosterem pokonywałem, jak byłem mały, to tam miałem... Jak byłem mały, jak miałem trzy lata, to go rozwalałem X-Boosterem. I to do tego bez wszystkich bonusów. Przecież on łatwy jest. Oj. Uuu. O, dobra. Ach. Chodź tu, Flame Man. A to co robi ty jego? Nie. Ulak. Ała, już mnie kciuk boli. Tego strzelania. Ach. Ach, ale szybko ja to naciskam. Jestem mistrzem w naciskaniu. Patrzcie, jak to szybko leci. Ach, ale to boli. W sumie ten mistrzem nie jestem, ała. O, prawie to było. Dobra. W sumie to mistrzem nie, nie jestem, ale tak sobie tylko powiedziałem. I tak szybko naciskam. Najszybciej z moich kolegów. <laughs> O, boss. Dobra. Boss! Boomerang.
Dzisiejszy boss to... Who's that Pokemon? Jaki Pokémon? A, no tak, zapomniałem. To jest ten gość. To jest ten Pokémon. Nie, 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 nie! Nie chcę paść. Bo jak mnie zgniecie i to już padnę na sto procent. Zapamiętam. O, nie! Nie, nie. Nie! O Jezus. To nieźle. Nie, ja nie chcę! Nie! Trudny jest. Uuu. A. Masz trochę X-Boostera. Ciach. Lemons. Pokonałem go cytryną. Bo cytryny wali ten Mega Man. A nie żadne pociski. To są cytryny. Dobra. Uhi. Czekajcie. A, to, to nieźle. Szykujcie się jutro, y, no, jutro na walkę z ostatnim bossem. Szykujcie się. A ja w tym czasie pozbieram sobie całe supte. Oj, nie to. Pozbieram sobie całe supte. A jak pozbieram całe supte, to skończę odcinek. O, life up! <clears throat> O, life, ojej, ciągle life up nie dostaję. Ja chcę te. Jak to ma? Nie wiem, jak to ma. Dlatego się pytam. Nie to, nie to, inne. O, właśnie to. Ja chcę takie większe. Poproszę. Poproszę. Powiedziałem większy. Dobra, to będzie wszystko na ten odcinek. Dzięki, że mnie oglądaliście i na razie.